Tym razem omówię template'y. To znaczy klasa int może przechowywać nie tylko integer wartość, ale dowolną inną, więc klasę int trzeba by zamienić na klasę number. Zamieniamy int na number. Zaznaczamy case sensitive, całe słowa. Wielkość liter się liczy. Replace all. Close. Sprawdzamy, czy to działa. Tak, wszystko działa. Teraz template. Zaczynamy od samej góry. Template class T. I przekopiowujemy do dołu. Zakomentuję część rzeczy, żeby było łatwiej przenieść. Patrzymy, że tutaj nie ma minusa, widać, więc to trzeba przerzucić niestety wyżej. Enum nie jest, nie chce być w templates widoczne. Teraz node to jest w porządku. Tutaj pewnie brakuje tego typu. Tu ma zwracać T i tu ma też być T. I tutaj też T. I to też T. Czyli ta, ten dowolny typ, tak? Który, tu też będzie T, który na przykład tutaj trzeba już wpisać jako na przykład float.
Not float. Float. Spróbujmy. Działa. Wszystko działa. Teraz spróbujmy już odkomentować całą resztę. Następne klasy. Oczywiście tutaj wszędzie wchodzi znaczenie T, pod które można podstawiać dowolny typ. Tu też plus. Plus pewnie też. I nawet to oznaczenie. I nawet ten konstruktor. Pewnie trzeba będzie. I spróbujmy to uruchomić. Trochę za dużo błędów. Chyba się jakaś funkcja innego typu, trzeba ją od razu tutaj przez this left i right z innej biblioteki się uruchamia. Float oczywiście. I działa całość. Także wszędzie trzeba było od samego początku zastąpić, dodać template class T, wstawić tam, gdzie trzeba było T, to przedtem był integer, trzeba było wstawić literkę T i do każdej z klas trzeba było dodać T w nawiasach I jednocześnie przy definicji klasy nie trzeba było te, tego T tu wstawiać, ale wszędzie indziej, poza definicją właśnie, poza, wszędzie indziej trzeba było ten już T dostawiać. Po zmianie na zmiennoprzecinkowe okazało się, że to nie dokładnie tak działa, jak powinno. Proszę zobaczyć. Są dalej. Okazało się, że w tej klasie najważniejszego nie zamieniliśmy, czyli T. I teraz uzyskaliśmy efekt, którym nadal czegoś wystarczy znaleźć int number int. Tak, tutaj jeszcze. Chyba już to jest kod, więc może być. To jest też ten kod z enum określający operację. No jest zero dziewięć. Że teraz dopiero.